Hej Wam, z tej strony Ola Kogut i witam Was w dziewiątym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat bardzo wyczekiwany na Instagramie. Wiele Was właśnie prosiło o ten temat i będzie to temat e, organizacji czasu i tego, jak sobie radzę ogólnie z organizacją mojego całego dnia, bo na Instagramie bardzo dużo pokazywałam, że wstaję wcześnie i Was to bardzo zainteresowało, więc jestem. Ale oczywiście jak zwykle, pierwsze co to chciałabym, żebyście w tej chwili pomyśleli sobie o dwóch, trzech rzeczach, za które jesteście wdzięczni przez ostatnie dni. U mnie będzie to na pewno e, fakt, że w ostatnich dniach mi się naprawdę bardzo dobrze śpi. Ostatnio miałam z tym problem, a od kilku dni jest naprawdę bardzo e, przyjemnie. Po drugie, jestem bardzo wdzięczna za to, z jakimi ludźmi mogę pracować, z moimi klientkami, bo są to niesamowite osoby i są super miłe i zawsze jak kończę pracę, to jestem taka właśnie wdzięczna za to, że mogę być sama dla siebie szefem i to mnie bardzo wzmacnia. Więc to są właśnie te dwie rzeczy i od razu odsyłam Was na mój Instagram, nazwa to Kogut Lifestyle. Tam jest mnie więcej, możecie zobaczyć więcej szczegółów z mojego życia i być ze mną na bieżąco. A teraz przechodzimy już do tematu organizacji czasu. Więc warto byłoby zacząć ten temat od stwierdzenia, że ja zawsze byłam rannym ptaszkiem. Ja nigdy nie lubiłam bardzo dużo spać. Dla mnie drzemki zawsze były obce, oczywiście zdarzają się takie, ale to jest bardzo rzadko, ponieważ ja nie potrafię zasypiać w ciągu dnia, sprawia mi to ogromną trudność. Na przykład jeżeli kładę się i ustawiam sobie minutnik na czterdzieści minut, bo mam zamiar tyle się przespać, to po pół godzinie zasypiam, więc to jest totalnie bez sensu. Mm, więc jakby mi jest też łatwiej, wiecie, patrzeć na to z perspektywy tego, że jestem właśnie rannym ptaszkiem i nigdy nie potrafiłam oglądać serialu do trzeciej, czwartej w nocy, a nawet jeśli zdarzało mi się e, raz w życiu wrócić z imprezy o szóstej rano, to i tak wstałam o dziesiątej, bo po prostu dla mnie spanie w ciągu dnia to jest, to jest katorga. Po prostu. Ale e, nie uważam w zakresie organizacji czasu, że jest jedna recepta na sukces. Każdy poradnik e, przeczytany przez nas organizacji czasu powinniśmy interpretować indywidualnie pod siebie. Pamiętać, że jakby każdy ma inny styl życia, inny tryb, jakby tryb operowania czasem.
Inny rytm dobowy i tak dalej, i tak dalej. I ja właśnie zawsze jak czytam takie książki, to sobie je bardzo interpretuję właśnie pode mnie. Nie jestem w tym mistrzem. Ja po prostu chcę korzystać ze swojego życia i produktywnie wykorzystywać czas, którego nie mam nieskończenie wiele i zdaję sobie z tego sprawę. Uważam, że świadomość tego, że w którymś momencie nas zabraknie na tym świecie w obecnej formie, jest bardzo istotna, jeżeli chcemy zmotywować się do korzystania właśnie z tego życia, więc czasami jednak warto się troszeczkę zreflektować na temat śmierci według mnie. I tak, e, moja pozycja, tak to nazwę, to jest, to jest dość istotne, ale to potem zobaczycie dlaczego. Ja jestem osobą pracującą jako swój własny szef. Mm, zajmuję się stylizacją brwi e, głównie i ja sama ustalam sobie czas pracy i ja też zawsze podchodzę do życia w ten sposób, że dla mnie nie jest ważne, żeby przyjąć dziesięć klientek dziennie i zarobić dużo pieniędzy, ale się zajechać i potem połowę z tego wydać na masaże pleców i leki przeciwbólowe, przeciwreumatyczne. I jakby ja nie pracuję z stuprocentową motywacją dla pieniędzy. Ja te pieniądze mam, to jest bardzo przyjemne, ale przyjmuję tyle klientek dziennie, na ile mi pozwala moje ciało i tyle klientek, abym mogła resztę dnia wykorzystać produktywnie dla siebie. Zazwyczaj jest to pięć osób, jeżeli jest taki okres, jak teraz będą na przykład święta, to na pewno będzie ich więcej, ale to będzie, wiecie, parę dni dosłownie, raz na parę miesięcy, że będę pracować więcej, bo po prostu szanuję swoje zdrowie i, i szanuję swój czas. A więc tak naprawdę to jest mój główny obowiązek, ta praca. Drugim jest to, że mam psa, więc jakby to jest powód, dlaczego muszę wychodzić rano, muszę wychodzić po południu. Wieczorem akurat ja nie wychodzę, tylko wychodzi mój partner z Kuki, z naszym pieskiem, bo wieczorami ja się niestety boję. <laughs> Więc to tak, to jest moja pozycja, mój, moja pozycja gracza. Jeżeli chodzi o wady, z czym mam problem, to do dzisiaj zmagam się z przyciskiem drzemka. Mimo że walczę z tym, moim najlepszym sposobem na to jest odkładanie telefonu jak najdalej, bo niestety mnie budzik budzi. To nie jest tak, jak <laughs> na przykład moja siostra ma, że może grać budzik, e, mogą bić nad nią dzwony kościelne, ale ona nie wstanie. A ja mam tak, że jednak budzi mnie ten budzik, więc jakoś nad tym pracuję. Najważniejsze dla mnie jest to, że już znalazłam dla siebie remedium na to, czyli właśnie ten telefon z budzikiem musi być jak najdalej postawiony od mojego łóżka, bo w momencie, kiedy miałam go zawsze pod poduszką, to ja klikałam tą drzemkę, wiecie, totalnie nie wiedząc, że ją klikam. No i cieszę się, że właśnie znalazłam na to sposób.
Kolejna sprawa to to, co sprawia mi największą frajdę w tych moich porankach. Bo ja te poranki, czas, który mam przed pracą, przeznaczam dla siebie. I dla mnie jest to czystość w domu i satysfakcja z wykonania zadań z listy, jaką sobie robię. Ale to o tym później. Wiecie, moje poranki bardzo ewoluowały. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest to słowo, jakiego zabrakło mi w ostatnim podcaście. <laughs> I jak byłam w szkole, to było całkiem inaczej. Potem jak mieszkałam we Wrocławiu, też było inaczej. Wszystko tak najbardziej w sumie zmieniło się, kiedy przeszłam do pracy na etat. Chociaż ja już nawet kiedy chodziłam do szkoły, to ja nie lubiłam wstawać późno. Maksymalnie może w życiu wstałam o dziesiątej. Nie wiem, czy zdarzyło mi się kiedyś spać na przykład o dwunastej, naprawdę. Kiedy przeszłam na etat, no, do mojej pierwszej pracy na etat, to było takie wow, że już nie masz tyle czasu, ile byś chciała i jednak chcesz jakoś poświęcić ten czas dla siebie rano, bo ja lubię na przykład zjeść powolne śniadanie i tak dalej, i tak dalej, więc jakoś musiałam sobie to poukładać. I to, to było takie raczkowanie, ja wtedy nie miałam jeszcze takiego, takiej spiny, jeżeli chodzi o organizację. Miałam takie dni, że wiecie, kupowałam sobie nowy planer, zapisywałam sobie wszystkie zadania z listy, tak zwane zapychacze, czyli zrobienie prania nawet, albo powąchanie kwiatków. <laughs> Ale um, to były takie chwilowe rzeczy, jednak bardziej e, wtedy postrzegałam, pole, Boże, znowu zabrakło mi słowa, polegałam na swojej intuicji. Natomiast teraz, e, jak wygląda mój poranek teraz? Wstaję inaczej. Ja pracuję zazwyczaj od dziewiątej. Od dziewiątej do siedemnastej, osiem godzin. Wstaję o piątej trzydzieści, dzwoni mi budzik. Maksymalnie czasami pozwalam sobie na jedną drzemkę, która u mnie na iPhone'ie chyba trwa dziewięć minut. Więc maksymalnie piąta czterdzieści jestem na, na nogach. Pierwsze co robię, to idę do łazienki. Nie, pierwsze co robię, to wypijam całą szklankę wody, jaką mam przy łóżku, bo ja jestem człowiekiem, który bardzo dużo wody pije i Wam też to polecam, bo mam teraz bardzo bliską mi osobę, która nabawiła się naprawdę odwodnienia dość mocnego przez to, że nie piła wody, bo wydawało jej się, że po prostu nie potrzebuje, co jest nieprawdą. Więc tak, pierwsza rzecz to jest wypicie szklanki wody. Idę do łazienki, robię sobie poranną toaletę, myję buzię, nakładam krem, czeszę włosy i zazwyczaj wtedy przebieram się już w taki strój ala do ćwiczeń. Jakieś spodenki, top. To nie musi być, wiecie, leginsy obcisłe i tak dalej, tylko coś, co będzie już da Wam znać, że, że to już nie jest pora spania.
Potem idę sobie na kanapę w salonie, siadam, odpalam sobie medytację. Zazwyczaj jest to pięć do dziesięciu minut porannej medytacji. Ja sobie ten czas poświęcam na zgłębienie oddechu, zebranie myśli, przygotowanie się na dzień, nastrojenie się na niego. I to jest bardzo fajne po nocy, kiedy wiecie, no, bo my nie pamiętamy wszystkich swoich snów, ale jednak w naszym mózgu dzieją się niesamowite rzeczy, więc fajnie jest sobie ten mózg właśnie rano wyciszyć. I wtedy jest załóżmy około piątej, szóstej pięć, szóstej dziesięć. Potem sięgam po mój e, dziennik, w którym mam taki tryb, bo to jest dziennik poranny tak zwany, bo ja mam dziennik poranny i mam dziennik emocjonalny <laughs> i ten dziennik poranny to jest zawsze wypisanie sobie najpierw trzech rzeczy, za które jestem wdzięczna dzisiaj. Uważam, że wdzięczność jest bardzo dobrą emocją, dobrym uczuciem, które rano nam, może nam dać bardzo dużo satysfakcji do życia e, i nastroić nas dobrze po prostu, wypełnić nasze serduszka miłością i tak dalej, i tak dalej. Potem piszę sobie trzy rzeczy, które chciałabym dzisiaj zrobić, ale to są takie rzeczy dla mnie. Mm, na przykład zrobienie treningu, e, olejowanie włosów, takie rzeczy, taki self-care. I później piszę sobie afirmacje na dany dzień, to czego potrzebuję. Ich jest trzy, cztery, a czasami dwie, zależy. No zazwyczaj to jest, mówię, dostosowane do tego, jak się czuję, czego w danej chwili potrzebuję. Czytam sobie to wszystko, co napisałam parę razy i sięgam po książkę. I wtedy jest załóżmy tak około szóstej dwadzieścia pięć, szóstej dwadzieścia. Sięgam sobie po książkę. Słuchajcie, nawet dziesięć minut. Nieważne, zawsze, tak jak przeczytałam w, ostatnio w książce Fenomen Poranka, nawet te pięć minut przy książce, ten jeden mikrorozdział czy dwie kartki, obojętnie, już dadzą nam jakąś taką maksymę na cały dzień, troszeczkę nam pobudzą myślenie i zostawią nas może czasami z jakąś fajnie mądrą maksymą na resztę dnia. Więc ja sobie czytam, tak już to czytanie nie patrzę tak na zegarek, ale, ale tak około piętnastu minut i na koniec patrzę, ile czasu mi zostało i wtedy decyduję, czy szybka joga rozciągająca bądź trening szybki też. Zazwyczaj taki całego ciała, piętnastominutowy, albo od razu zabieram się za robienie śniadania, bo wiem, że te piętnaście minut z tego, z tej mojej godziny poran- porannej dla mnie zabieram i wkładam je w czas, który poświęcę na spacer z psem, dodatkowy. I ten mój poranek trwa właśnie tą godzinę.
O godzinie siódmej już wiem, że jest śniadanie, potem jest spacer, malowanie się do pracy, przyszykowanie stanowiska do pracy i praca. E, kolejna sprawa to jest to, bo na Instagramie dzisiaj zadałam Wam, poprosiłam Was, żebyście zadali mi pytania właśnie do tego podcastu. dziewięćdziesiąt procent tych pytań, a było ich tam ponad dwadzieścia, to było, o której idę spać. I czy mam takie coś, że czasami jestem niewyspana. Słuchajcie, ja idę spać wtedy, kiedy chce mi się spać. Mam już tak ustalony mniej więcej rytm dobowy, że ta dwudziesta trzecia to już jest taki maks dla mnie. Zdarza mi się czasami wytrwać do dwunastej, ale to już jest jakieś w ogóle dziwne. Zazwyczaj tak jest w pełni księżyca, nie wiem dlaczego, ale ja zawsze miałam tak od dziecka, że jak była pełnia, to nie mogłam zasnąć. Więc taka optymalna godzina to jest dwudziesta druga, ale ja potrafię o dwudziestej pierwszej już być w łóżku. Jak po prostu, wiecie, czuję się zmęczona, to idę do łóżka. Nienawidzę takiego podejścia w stylu, Boże, nie idę jeszcze spać, bo jest dwudziesta pierwsza. No i co z tego, jeżeli twój organizm pokazuje ci, że chce iść spać, to idź spać. Koniec. <laughs> Więc mniej więcej to są takie godziny. I czy zdarza mi się wstać niewyspaną? Nie. Raczej nie, bo właśnie ustaliłam sobie ten mój rytm dobowy. Trochę to zajęło oczywiście, bo najgorsze, co może być, to to, że tak, jednego dnia kładziecie się spać o dwudziestej drugiej, następnego o pierwszej w nocy, następnego o dwudziestej trzeciej, następnego znowu o drugiej w nocy, następnego o czwartej w nocy, a następnego o dwudziestej pierwszej. Wstajecie też o różnych godzinach i wasz organizm myśli sobie tak, what the fuck, o co jej, o co jemu chodzi, co ona odwala. Kobieto, daj mi, daj mi równowagę, bo ja nie potrafię um, funkcjonować, bo wiecie, nasz organizm w ciągu całego dnia non-stop pracuje, my sobie z tego nie zdajemy sprawy, ale tam zachodzą przeróżne e, funkcje życiowe, tak, i tak dalej, to wszystko w nas wrze i dobrze jest temu organizmowi dać ten rytm taki stały, że on wie mniej więcej, kiedy jest czas na to, żeby wstać i tak dalej, i tak dalej. E, a dlaczego to robię? Wszystko. Ja to robię dla zdrowia, mm, robię to dla wewnętrznego rozwoju, robię to dla swojej psychiki yy, i dlatego, że wiem, że nie będę żyć wiecznie. Mm. Ja mam takie wrażenie, że rano, kiedy nasz umysł jest taki totalnie czysty, najwięcej może nam wejść do głowy i to, jak nastroimy się na cały dzień, ma ogromny wpływ na to, jak będziemy funkcjonować przez resztę dnia. Więc jeżeli damy sobie rano ten czas, tą chwilę na pomedytowanie czy posiedzenie w ciszy, przeczytanie odrobiny książki, napisanie sobie paru rzeczy, za które jesteś wdzięczna, albo chociaż listy zadań i poruszanie się, to automatycznie dajemy sobie motywację na cały dzień.
Kolejną sprawą jest to, i o to też były pytania, jak ja planuję swoje dni. Więc tak, od niedawna wprowadziłam taką zasadę w naszym domu, że na początku miesiąca wywieszam kartkę na lodówkę <laughs> i piszę miesiąc, tak jak w tym miesiącu jest październik. I piszę najpierw rzeczy ważne do zrobienia, bo wiecie, w każdym miesiącu są takie niektóre rzeczy, które trzeba zrobić i muszą o tym dwie osoby pamiętać, in-, inaczej wszystkie osoby z gospodarstwa domowego. Później piszę sobie cele Oli i cele mojego partnera. I to są takie cele, rzeczy, które chcemy zrobić w tym miesiącu. Ja tak podam Wam kilka przykładów, bo też nie chcę się dzielić ze wszystkim. U mnie to na przykład było przeczytać dwie książki, regularnie medytować rano i robić trzy treningi siłowe w tygodniu i idzie mi to super. Bo kiedy ja <laughs> sięgam do lodówki, a jest to dość często, to widzę to wszystko i myślę, wiecie, jakby widzę, patrzenie na tą listę od razu daje ci takie, że kurde, zobowiązałam się do czegoś, nie chcę sobie podcinać skrzydeł i, i chciałabym to wszystko w-, zrobić dla siebie. Jeżeli chodzi o takie planowanie dni, to ja nie jestem zwolennikiem prowadzenia takiego um, kalendarza, gdzie wpisuje się o dziewiątej pranie, o dwunastej obiad, potem spotkanie z koleżanką. Raczej nie. Ja raczej sobie piszę takie mapy myśli na kolejnej <laughs> kartce, którą trzymam na blacie w kuchni i po prostu codziennie rano piszę, że dzisiaj do zrobienia jest pranie, że trzeba przygotować jedzenie na jutro, bo są goście, w sensie no, pomysły na jedzenie na jutro, bo są goście, że muszę pojechać do sanepidu coś załatwić związanego z firmą i takie, i takie rzeczy, nie? Natomiast wczoraj w Pepco, teraz są bardzo fajne rzeczy do organizacji czasu tam i właśnie kupiłam taki, taki planer tygodniowy dla rodziny całej jakby, że ja też powiesiłam go teraz na lodówkę, moja lodówka <laughs> niedługo rypnie z tego, co tam jest <laughs> powieszone i tam macie, wpisujecie sobie tydzień, jaki jest w danym miesiącu, jest poniedziałek, do, od poniedziałku do niedzieli cały tydzień i wpisujemy sobie tam takie rzeczy właśnie do zrobienia, z boku jest jeszcze lista rzeczy do zrobienia, no jakby to jest taka, taka mapa całego tygodnia, myślę, że to jest super, bo i widzę to ja, i widzę to mój pa- i widzi to mój partner, więc jakby możemy sobie wzajemnie różne rzeczy odhaczać. I tak wygląda moje planowanie. Nie wiem, czy kiedyś będę skłonna planować tak dni, wiecie, godzina do godziny, bo raczej mnie to nie kręci. Co innego, jeżeli jest na przykład, nie wiem, jakaś wizyta u lekarza i tak dalej, no to to zapisuję. Albo jeżeli się z kimś umówiłam, to też sobie to zapisuję, ale nie, że na przykład godzina dwunasta, spotkanie z Klaudią. Tylko zapisuję sobie po prostu na środku kartki, dzisiaj widzę się z Klaudią.
Bo też nie chcę być taka, aż taka idealna <laughs> w tym, bo ja, jeżeli bym aż tak się na tym skupiła, to potem byłoby mi przykro, że mi to nie wychodzi. <laughs> Może w ten sposób. I korzyści, jakie wyciągam z tego wszystkiego, to na pewno jest czysta głowa, bo kiedy ja rano sobie wypiszę, co mam zrobić, położę to na blacie w kuchni, to od razu mam czystą głowę, bo ja tylko wystarczy, że zerknę na tą kartkę po pracy i wiem, co mam robić, a nie, że cały dzień myślę, cały dzień sobie przypominam w głowie w środku, że musisz to zrobić później, musisz to później zrobić, musisz to zrobić. Mi to bardzo dużo daje. Po drugie, nie zapominam o niczym prawie i po trzecie, mam, noszę w sobie mniej stresu związanego z tym, że właśnie można o czymś zapomnieć. No powiedzcie mi, że nigdy tak nie mieliście, że stresowaliście tym, że o czymś zapomnicie i ten stres tak destrukcyjnie działał na wasz organizm, że i tak o tym zapominaliście, co się zdarza właśnie bardzo często. Mm. Muszę wziąć głęboki oddech, bo tak dużo teraz gadałam na jednym wdechu, że mogłabym zostać y, raperem. Słuchajcie, najważniejszą sprawą jest też to, że ja nie żyję w puszce. Kiedy mi się nie chce, to odpuszczam to i tyle. To nie jest tak, że ja codziennie poświęcam tą godzinę na to wszystko. Są dni, kiedy muszę zacząć pracę wcześniej, ale nie chcę wsta- wstawać o czwartej. Są dni, kiedy się gorzej czuję. Ja to, to co wam powiedziałam przed chwilą, to jest taki idealny scenariusz, który się zazwyczaj, zazwyczaj sprawdza. Ale ja dostosowuję go do swojego samopoczucia. Są dni, kiedy z moim problemem gdzieś tam emocjonalnym wstaję z gorszym humorem i wtedy na przykład robię tylko jedną rzecz z tej listy, na przykład tylko medytuję, ale jakby zawsze pamiętam o tym, żeby choć jedną rzecz dla siebie zrobić. I to jest bardzo istotne, żebyście dostosowywali sobie te, ten poranek do, do siebie i do swojego samopoczucia i nie poczuwali się mm, jako winni, jeżeli nie zrobicie całej listy zadań, e, bo jesteśmy tylko ludźmi i też trzeba o tym pamiętać. I to nie jest tak, że ja wam teraz podam e, receptę na sukces i wszyscy macie tak robić i wszystkim wam to wyjdzie, bo wcale tak nie będzie. E, jeżeli chodzi o takie rady właśnie, jak zacząć, jak się za to zabrać, to po pierwsze właśnie zdanie sobie sprawy ze swojej pozycji. Czyli czy po prostu jesteście na etacie i pracujecie osiem godzin, czy jesteście na przykład samotną matką, czy jesteście w pełnej rodzinie, macie dwójkę dzieci e, i musicie się dostosowywać do wszystkich, czy pracujecie po dwanaście godzin i tak dalej, i tak dalej.
I do tego dostosować swój wymarzony plan tego poranka albo ogólnie całego dnia. Bo wiecie, jeżeli pracujecie po dwanaście godzin, to też ciężko Wam może być z samego rana tyle zrobić, więc możecie zrobić część rzeczy rano i część rzeczy po pracy. Byleby robić te wszystkie rzeczy dla siebie i z motywacją do tego, z motywacją na zasadzie tego, aby robić to właśnie wszystko dla siebie i dla swojego samopoczucia. No i drugą rzeczą jest zrobienie sobie rachunku sumienia, e, takich swoich cech do poprawy. Na przykład, czy jesteś nocnym markiem, leniem, czy non-stop prokrastynujesz, czy nie, po-, nie posiadasz umiejętności ustalania swoich priorytetów, albo jesteś uzależniony od mediów społecznościowych i siedzisz przez dwie godziny, zanim zaśniesz w łóżku, na telefonie oglądasz TikToka na pełnym rozjaśnionym ekranie i potem dziwisz się, że nie możesz zasnąć albo że źle śpisz, bo twój mózg nie dostał informacji, że idzie spać, tylko ostatnie dwie godziny przed snem patrzył się w bardzo jasny ekran, który negatywnie po prostu na niego działa. Potem pomyśl sobie, co potrafisz robić najlepiej, co daje ci największą frajdę w, tak, w zakresie self-care. Czyli co chciałbyś y, robić rano, żeby naładować swoje baterie wewnętrzne. Ja Wam podam przykłady, ale to mogą być całkiem inne rzeczy oczywiście. Kolejna sprawa to jest e, nie rzucanie się na głęboką wodę. Małe zmiany przeprowadzane często dają według mnie lepsze efekty niż taka jedna wielka i ogromny szok. I moja propozycja na start <laughs> to jest taki przykład. To pobudka trzydzieści minut wcześniej niż zazwyczaj, bez drzemek. Telefon z daleka, z daleka od łóżka, dość intensywny budzik. <laughs> Kiedy od razu wstaniesz, zapal sobie światło, żeby wiedzieć, że już wstałeś. I wykorzystaj te trzydzieści minut na swój wewnętrzny rozwój. Na przykład piętnaście minut czytaj, pięć minut medytuj albo siedź w ciszy po prostu, pięć minut pomasuj sobie twarz, nie wiem, podczas pielęgnacji porannej, po prostu daj sobie dłońmi, daj tej twarzy, ciału znać, że jest już rano, albo się pomasuj, pobalsamuj i tak dalej. pięć minut pajacyków, brzuszków albo pompek. I to jest wszystko. Te pięć minut e, tych pajacyków, brzuszków czy pompek to chodzi mi o to, żeby po prostu dać organizmowi znać, że już nie ma spanka, tylko jest żyćko. <laughs> I na serio możesz zrobić dziesięć pajacyków, pięć pompek i dziesięć brzuszków i to absolutnie wystarczy. Chodzi o to, żeby endorfiny dostały się do twojego organizmu i żeby dały znać, że już, e, tak jak wspomniałam, nie ma spanka, tylko jest żyćko. <laughs> To da ci już dużo energii, motywacji i kopa.
Do działania to jest tylko pół godziny, to nie jest godzina. Możecie też zrobić dwadzieścia minut, możecie zrobić dziesięć minut i wstać i po prostu pięć minut sobie medytować i pięć minut robić pajacyki i, i sukcesywnie po prostu wydłużać to. E, powolutku. Easy. <laughs> E, kolejna sprawa to jest to, ile snu Ci wystarcza. I teraz tak. <laughs> Na portalu terapia bezsenności kropka p l mm, przeczytałam, że doktor nauk medycznych Małgorzata Formal-Pawłowska powiedziała, że dla większości kobiet z grupy wiekowej, z tej grupy wiekowej, czyli e, tam była podana grupa wiekowa kobiet dorosłych, czyli od dwudziestego do czterdziestego roku życia, siedem osiem godzin to jest wystarczająca ilość snu, ale zarówno za mało, jak i za dużo snu uważane jest za szkodliwe. Nieprawda, że im dłużej śpimy, tym jest to lepsze dla naszego zdrowia. I ja się z tym absolutnie zgadzam, bo uważam, że śpiąc po dwanaście godzin dziennie nie jesteśmy w stanie znaleźć dla siebie wewnątrz motywacji, bo będziemy cały czas później senni. To nie jest zdrowe i ja tutaj nie będę się też rozgadywać medycznie. Uważam, że jeżeli masz z tym problem, że śpisz za długo, to możesz sobie sam w internecie poszukać takich informacji. Istnieje coś takiego jak higiena snu, czyli ten rytm okołodobowy, tak jak mówiłam wcześniej, czyli to wstawanie i chodzenie spać o tej samej porze, unikanie wieczorem kofeiny, intensywnych treningów tuż przed snem, na przykład wiecie, nie róbcie godziny przed snem cardio, bo po prostu pobudzicie wtedy organizm, uwolnią się endorfiny i nie będziecie mogli zasnąć. I na przykład też nie siedźcie na telefonie, tak jak wcześniej wspominałam. Kolejna rzecz, którą znalazłam w internecie na portalu centrum kontakt kropka p l, to jest chyba Centrum Psychoterapii, z tego co widziałam. I tam możemy przeczytać, że badania naukowe wykazały, że zbyt duża ilość snu, powyżej dziewięciu godzin na dobę, podkreślam dziewięciu godzin na dobę, ma związek z częstszym występowaniem zespołu, zespołu metabolicznego, podwyższonym poziomem trójglicerydów we krwi oraz obniżeniem cholesterolu H D L, czyli tak zwanego dobrego cholesterolu. Nie wiem, czy wiecie, ale dopisałam to od siebie, bo akurat wiem. I tak jak wspomniałam, później możesz zwiększać ten czas e, nastawiania budzika wcześniej e, i robić dla siebie więcej. E, I na koniec chciałabym Wam wspomnieć o książce, która wow, <laughs> zmieniła moje życie e, i podejście do tych poranków, czyli książka Fenomen Poranka, tak zwane Miracle Mornings. I to tam e, z tej książki zaczerpnęłam inspirację do tego, żeby rano robić te, te wszystkie rzeczy, które mnie podbudowują i powodują, że chce mi się żyć i ładuję sobie baterię.
Nie będę Wam tutaj spoilerować o tej książce, nie wiadomo jak, ale tam po prostu autor podaje nam taką receptę, którą oczywiście też zinterpretowałam i indywidualnie ją dla siebie ułożyłam. Tam jest taka bardziej baza, przykład, nie wiem jak to nazwać, jak możemy te poranki wykorzystać. On tam też wspomina o tym i z tego co wiem, to jest prawda, ale wiecie jak to jest, że wszyscy ci tacy wielcy, jak Elon Musk albo Steve Jobs, Mark Zuckerberg i tak dalej, oni wszyscy też w wielu swoich wywiadach podkreślali, że bardzo wiele rzeczy robią rano, że rano poświęcają ten czas na taki wewnętrzny rozwój, zanim zaczną takie stuprocentowe życie, pracę i tak dalej, bo wiecie, wieczorem też według mnie nie ma co poświęcać nie wiadomo ile czasu na takie rzeczy, bo wieczorem według mnie powinniśmy zająć się e, domem, sobą, e, spotykaniem z ludźmi i tak dalej, bo to też nie o to chodzi, żeby cały swój wolny czas poświęcić tylko na rozwój wewnętrzny, bo wypadałoby też pamiętać o życiu społecznym mm, i tak dalej. Ojejku, ale się nagadałam. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego i widzę, że to jest już dwadzieścia osiem minut tego podcastu. Jest to za długo. Nie chciałam, żeby tyle wyszło, no ale trudno. Mam nadzieję, że trochę Was zmotywowałam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze raz odsyłam Was do mojego Instagrama Kogut Lifestyle i życzę Wam miłego weekendu. Pa!